Ci wszyscy, którzy twierdzą, że najładniejsze pejzaże na świecie odnaleźć można tylko w Toskanii, winni koniecznie przylecieć do Adelaidy, a potem pojechać do Doliny McLaren. Jest tu po prostu obłędnie, a w dodatku odnajdziemy tu wiele małych wiejskich gospodarstw produkujących miejscowe przysmaki. Na dziedzińcu jednego z nich już za chwilę coś ugotuję. Będzie to posiłek wiejski i prosty, oczywiście wiejski i prosty, jak na standardy australijskie. Zrobię mianowicie steki wołowe ze szpinakiem w curry z mleczkiem kokosowym oraz rodzaj frytek ze słodkich ziemniaków. Zaczynam od szpinaku. Co muszę zrobić najpierw? To w garnku rozgrzać nieco olej, zwykły olej, najlepiej słonecznikowy, i na nim zeszklić cebulę. Do cebuli trzeba teraz dodać mniej więcej łyżkę curry, czerwonej pasty curry, hinduskiej albo tajskiej. To jest w zasadzie bez znaczenia. Ja mam tajską, u nas można kupić jedną i drugą. Ważne, żeby to nie był proszek curry, a pasta. I tak razem z cebulą jeszcze półtorej mniej więcej minuty trzeba to razem smażyć, co jakiś czas lekko mieszając. Teraz szpinak. To jest, proszę Państwa, odmiana szpinaku zwana angielską. Ona się w zasadzie poza kształtem niczym nie różni od naszego szpinaku. Chodzi o to, żeby to były świeże szpinakowe liście. Teraz od razu je tutaj dorzucam. Nieco wszystko przemieszam i zaraz wleję do tego mleczko kokosowe, które mam tutaj w puszce. I to się tak powinno dusić, no naprawdę nie dłużej niż piętnaście minut. Chodzi o to, żeby szpinak nie rozgotował się całkowicie, a żeby tylko się zblanszował. Szpinak jest już z pewnością dobry. Proszę Państwa, to mleczko po chwili gotowania się gęstnieje. Proszę zobaczyć, to tak wygląda. Liście nie rozpadły się na miazgę. Więc teraz, nie gasząc gazu, kładę tutaj inne naczynie, wlewam również olej, ale dość sporo tego oleju, bo będę teraz robił coś w rodzaju frytek ze słodkich ziemniaków. To jest rzecz, oto słodkie ziemniaki obrane, oto słodki ziemniak ze skórką. To jest rzecz, która się u nas niedawno w sklepach pojawiła. Ja uwielbiam słodkie ziemniaki. One rzeczywiście są słodkie, a do tego bardzo szybko się gotują, czy też smażą. Więc wystarczy, jeśli je najpierw przetniemy wzdłuż, a potem o, w takie choćby kawałki i będziemy za chwilę je smażyć.
Sprawdźmy teraz temperaturę oleju. On nie może być oczywiście zimny, ale nie może też być za gorący. Ziemniaki muszą zmięknąć w środku, a nie od razu się przypalić. To, o, jest dobry. To zaczyna lekko bulgotać. Właśnie tak powinno być. Więc wrzucam teraz te kawałki do tłuszczu i one się, myślę, nie dłużej jak osiem dziesięć minut będą w nim smażyć. Mniej więcej w połowie smażenia dodam do tego ząbki czosnku w łupinkach. One by się oczywiście, gdybym je wrzucił na początku, spaliły kompletnie, a tak się zezłocą i dodatkowo nadadzą temu takiego przyjemnego czosnkowego szlifu. Mogą oczywiście Państwo pomyśleć, że to niezwykłe marnotrawstwo oleju, ale jeśli kupicie sobie bardzo dużo słodkich ziemniaków, to możecie w takim oleju smażyć je po kilka razy. Zatem jeszcze raz apeluję, nie żałujcie tutaj tłuszczu. One muszą w głębokim tłuszczu pływać i też dlatego należy je po usmażeniu odsączyć, przełożyć do naczynia z ręcznikiem papierowym, żeby tutaj nadmiar tłuszczu z nich ściekł. Czosnek też jest idealny, no to dokładnie wygląda tak, jak wyglądać powinno. No znowu sukces. Czas na steki. Na patelni tym razem mam oliwę, oczywiście australijską. Niewiele tej oliwy. Czekam, aż się bardzo dobrze rozgrzeje, bo przecież takiej jakości mięso smaży się szybciutko z obu stron. Trzeba je tylko jeszcze potraktować odrobiną morskiej soli i pieprzu. Tym razem żadnych przypraw więcej. To mają być bardzo proste steki. Zresztą w tych dodatkach jest dość dużo smaku, więc najprościej jak tylko można je doprawiam i za chwilę będę je kładł na patelnię pod warunkiem, że oliwa osiągnęła już właściwą temperaturę. Zaraz to sprawdzę. W porządku. Takie steki smażą się oczywiście bardzo niedługo, więc można już układać na talerzu to, co będzie im towarzyszyć. Zatem daję tu niezłą porcję szpinaku. Do tego gorące jeszcze bardzo ziemniaki oraz czosnek. I wydaje mi się, że można już położyć na to mięso. Dajmy talerz centralnie. No nie położę na talerzu trzech steków, to byłoby zbyt dużo, ale jeden bardzo przyzwoity jak najbardziej. Jak najbardziej. Drodzy Państwo, proszę, jak mówiłem, prosta, wiejska, australijska potrawa. Po zjedzeniu czegoś takiego możemy dopiero zacząć zwiedzać to gospodarstwo rolne.
Proszę Państwa, na pożegnanie powinienem chyba zagrać dla Państwa nieoficjalny australijski hymn, czyli Waltzing Matilda. Straszliwie rozstrojone. Drodzy Państwo, tu jest po prostu pięknie. By to stwierdzić, najlepiej tu przyjechać, ale wystarczy, jeśli na początek ugotujecie sobie po prostu coś z południowej Australii. Kłaniam się nisko. Do widzenia.